Witam serdecznie na kolejnym odcinku i na dawno niewidzianym u mnie pakiecie Ekspres Losów. Była premierka nowego losu Viva Las Vegas. Nie wiedziałam, że jest ta premierka. Dopiero jak oglądałam Wasze odcinki na kanałach, to widziałam, że jest coś nowego. Kupiłam te losy we wtorek, czyli na drugi dzień po tej premierce i nagrywam również we wtorek. Kiedy Wy to zobaczycie, nie wiem, chyba w piątek, bo odcinki mam na zapas, także muszę tą premierkę przełożyć aż na piątek. Kupiłam cały zestaw, cały pakiet, bo jakoś tak oglądając premierki tego losu, to stwierdzam, że wypróbuję jedną sztukę w całym pakiecie. Cały pakiet osiemdziesiąt jeden złotych, losów mnóstwo, a więc szukam. Tak za bardzo pakietu nie lubię, bo on nie jest dla mnie szczęśliwy, ale nie wiedziałam, z czym tutaj dopasować ten premierowy los. No to wzięłam cały pakiet, dawno niewidziany i próbujemy. Próbujemy szczęścia w losach. Ja zdecydowanie wolę zdrapki, no ale losy też trzeba czasami próbować. Tutaj szukam minimum sześć takich samych symboli i najpierw to boisko. Boisko jest tutaj monety tylko raz i but. But razy dwa, no to są cztery. Czyli ten los jest pusty, co zwykle bywa. U mnie szybka piłka, zawsze szybki pustak. Tutaj koniczynka jest, worek nie ma, świnka jest, o, szybka kasa da kasę i wisienki nie widzę, czyli jest dwa złote. No dobra, jeden wygrany, jeden przegrany. No to lecimy do skarbonki, która jest wiecznie pusta i to są tylko te trzy po dwa złote. Potem będą po pięć i po dziesięć i ten jeden po dwadzieścia. Szóstka nie ma, siedemnaście nie ma, piętnaście nie ma, jest czternaście i trzynaście też nie widzę. No to ty idziesz do pustych. No to teraz te po pięć błyśnika są. I tu szukamy trzech takich samych. O, muszę tak podnieść, żebyście widzieli też te bonusowe. piętnaście jest raz, dwa. W bonusie piętnaście nie widzę. czterysta jest raz, dwa, W bonusie nie ma. Pięćdziesiątka jedna. Pięćdziesiątka jedna. W bonusie też pięćdziesiątki nie ma. dziesięć jest raz i w bonusie jest raz. To nic mi nie daje. Siedemdziesiątka jest raz i tutaj raz. Dwadzieścia jest tylko raz. Trzydziestki są dwie. W bonusie nie ma. Stówka raz, pięć tysięcy raz. Nie, stówka dwa razy i pięć złotych jest tutaj raz i tutaj raz, czyli pierścionek też pusty. No to koniczynka. Koniczynka. Szukam dziewiętnaście i siedemnaście. siedemnaście jest, dziewiętnaście jest. Kolejne to dwadzieścia dziewięć i trzydzieści pięć. dwadzieścia dziewięć jest, trzydzieści pięć jest tutaj. czterdzieści osiem i trzydzieści dziewięć jest tutaj, a czterdzieści osiem, czterdzieści osiem nie ma wcale. trzydzieści dwa i siedem. trzydzieści dwa i siedem. Jest tutaj siódemka, a trzydzieści dwa nie ma. No to kolejne osiemnaście i czterdzieści trzy. Jest osiemnaście, czterdzieści trzy jest tu. Kolejne czterdzieści pięć i trzydzieści sześć. Proszę bardzo, jest piąteczka. trzydzieści sześć jest tutaj. pięćdziesiąt i czterdzieści cztery jest pięćdziesiąt tutaj. czterdzieści cztery nie ma wcale. I dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden jest tutaj. Ale jest pięć złotych. No to fajnie. Piąteczka się zwraca w koniczynkach. No to słówka teraz przed nami. Pierwsze słowo boa. Nie ma B. Nie ma B. Dobra. Iga. I. I, G, nie ma G.
Nie ma G, to Grzegorza też nie będzie. Klej. Nie ma K. Szoku też nie będzie. Wezyr. Co tu nic nie będzie. W, E. O matko, nie ma Z. Kolejne słowo emisja. E, M, I, S, J, A. No to emisja jest. Strudel. S. Nie ma T. Eurydycja, nawet jak będzie, to nic mi nie da, ale poszukam. E, U, R, Y, D, Y, C, J, A. No eurydycja jest, ale dwa słowa nic mi nie dają. Kolejny gorąca kasa. I szukam dziesiątki. Dziesiątki nie ma. Sześć. Sześć nie ma. Trzydzieści siedem. Trzydzieści siedem nie ma. Piętnaście. Są boki, jest czternaście. Trzydzieści dziewięć. Nie ma. Dwadzieścia jeden. Jest dwadzieścia dwa oczywiście. Dwadzieścia jeden nie widzę. Dziewiętnaście. Fajne losy wzięłam. Dwadzieścia pięć jest. Yy, trzy. Oczywiście jest dwa. I jedenastka. Jedenastki nie widzę. No, jedna papryczka to nic mi tutaj nie da, ale wiadomo, że ja sobie zawsze jeszcze później sprawdzam. No to teraz krzyżówka. Literka V. No fajnie się zaczyna ta krzyżówka. V nie ma. F. Piękne literki, piękne. Tu jest elf. T. Literka T jest tutaj. D jest tutaj. Tutaj. Z. Zima. No lepiej niech zima tak szybko nie przychodzi. Nie lubię zimy. Y. Y nie widzę. I. Jest I.
B jest tu. E tu, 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 C, tu i tu, J, nie ma, literka H jest, K, K jest tu, tu i tu, i tu, i tu, A, literka A i tu jest A, U, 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 S, S jest tutaj pierwszy wyraz, Abakus, O, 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 K, drugi wyraz, tu jest S, teraz O, teraz jest O, a ja zdrapałam, dlaczego ja już mam, o matko, W, no i teraz po kontrolnych nie dowiem się. <laughs> Yy, ale wezmę sobie, później sprawdzę. Wyszło mi tutaj abakus. Tu tutaj sprawdzę A, B, A, K, U, S. Abakus jest. O, K, O, K jest. I co mówiłam jeszcze? Tylko te dwa. Bo tu zabrakło M, N, G, P, N, L nie było. Było H, ale nie było L, R. Dobra, są dwa wyrazy. Krzyżówka pusta. No to teraz te po dziesięć. Te po dziesięć. Worki z kasą. Czy ja tu znajdę worki z kasą? Szukam dwadzieścia dziewięć. Jest trzydzieści dziewięć. czterdzieści siedem. Nie ma. trzydzieści. Nie ma. czterdzieści dziewięć. trzydzieści siedem. Boków, tak jak w zdrapkach. szesnaście nie widzę, czterdzieści trzy nie widzę i dwadzieścia sześć nie ma.
Kolejny pusty. Ekstra pieniądze. I szukam czterdzieści jeden. Małe te cyferki. Nie ma. pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden. Jest sześćdziesiąt jeden. Nie ma. dwadzieścia sześć. Oczywiście jest dwadzieścia siedem. dwa. Nie ma. trzydzieści jeden. Jest trzydzieści dwa. Jest trzydzieści jeden. Jest. No, czterdzieści dziewięć. Dawać tu więcej. Muszę się trochę wybić z tego wyniku. czterdzieści dziewięć nie ma. sześć nie ma. Jest siedem, bo to widziałam już wcześniej. pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt osiem jest, nie ma. czterdzieści pięć. Nie ma i sześćdziesiąt. I sześćdziesiąt nie ma, ale jest trzydzieści jeden. Jedna liczba to jest dziesięć złotych zwrotu. No ale dobrze, że jest. Teraz Vegasy. Jeden i potem ten duży. Muszę zrobić tak, żeby mi się tutaj nie w oczach oczopląsu nie było. Gra pierwsza są dwie wisienki, dwa puchary, dwie koniczynki i dwie podkowy, dwa diamenty, dwie koniczynki, dwa bary, dwa diamenty, dwa te żetony, dwie podkowy, dwie cytrynki, dwie podkowy, ale kuszą. Wszystko po dwa. Tu pojedynczo i pojedynczo i tu nic nie ma. Tu są dwa dzwonki. Nie ma. I teraz premiera Viva Las Vegas. I tak samo jak ten Vegas. Trzy takie same i na dole jest legenda, ale najpierw poszukam trzech tych samych. Nie będę patrzeć na legendę, bo to najpierw trzeba coś wygrać. Tu są pojedyncze. Tu pojedynczo, tu są dwa razy takie pliki. Tu są dwie koniczynki, dwie świnki, dwie piłki, dwa dolarki, dwie korony, dwie rakiety, dwie świnki i dwie takie ciężarówki, dwie podkowy. Porażka ten los.
I nic tutaj razy trzy nie widzę. Ale jest więcej, bo jest dwadzieścia gier, a w tym zwykłym losie jest piętnaście. Jeszcze sobie posprawdzam, ale jak za te pieniądze to wolę zdecydowanie Mega Linię albo Mega Paradiso. Los trzy sekundy sprawdzony i niestety pusty. Z tego całego pakietu, który miałam, mam dziesięć złotych w ekstra pieniądzach, mam pięć złotych w koniczynce i dwa złote w szybkiej kasie, czyli tak naprawdę każdy, y, tylko trzy losy dały taki zwrot swój, czyli mam siedemnaście złotych. No, zawsze to coś, bo można, można przy naszym lotto wyjść na zero z odcinka. Pakiet przetestowany, pakietów całych właśnie nie lubię i lubię oglądać jak macie, ale ja kupować nie, nie lubię, bo no nie jest dla mnie za, za szczęśliwy. Dlatego wolę jakieś pojedyncze losy kupić ewentualnie, a jak najbardziej wolę zdrapki. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Życzę udanego, fajnego dnia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!